Diana and Roma Family.
<laughs> O, Oliver, chcesz podróżować?
Tak.
Zaczynajmy. O, o, uuu.
Witajcie!
Wow!
Miau, miau. Złoto.
Hieroglify. Fajnie. Jesteśmy w Egipcie. Co to jest? Hm? Hm? Potrzebujemy klucza. Hmm. Może jest tutaj? O! O! A! Klucz! O!
Wow.
Wow! Wow! O!
O!
Wow!
Złoto!
A, sztabki złota! Super! Znaleźliśmy skarb, Oliver! Jej! Ho, ho!
Niam, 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 niam.
Weneckie maski, chleb.
Wow!
Oliver, czy znasz ten kraj?
Włochy!
Jesteśmy we Włoszech!
Jej! Pizza!
O, nie ma pizzy?
Chcę pizzę!
Zróbmy ją!
Jej!
<laughs> Najpierw zróbmy ciasto.
Aha.
La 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 la. Gotowanie jest takie fajne.
Jej!
Sos pomidorowy. Hmm. Dobra robota. Ser.
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Salami.
O, co? Oliver?
Niam, niam, niam. Ups.
Perfekto.
Tak.
Otwórz proszę.
O!
Pizza jest pieczona w tradycyjnym piecu. Wow! A teraz czekamy.
Okej. Okay.
O! Pizza jest gotowa! Jej! Fajnie! A, smacznego! Spróbujmy, Oliver.
Okej. Niam, niam.
A, dziękuję. Mmm, ale pyszne.
<laughs>
O, wow!
Cześć, cześć, cześć!
O, u, Banany!
Mniam!
O!
O!
A, wąż! A, a, o
Haja! O,
Uff. Uff. Jej! Oliver, jesteśmy w Brazylii.
Cik, cik.
<laughs> O!
Hmm. O, cześć.
Cześć! Wow! O! Hmm. Zróbmy ognisko z piankami. Yeah! Huh. O! Jej!
Super.
<laughs> Mm, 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 mm.
Mmm, niam, niam. Mm, niam, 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 niam.
Jej!
Ho, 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 ho. Hmm? O!
Wow! O, Mikołaj! Cześć!
Cześć!
O, gdzie jest Oliver?
Nie wiem.
Pam, pam, pam! O, Oliver!
Oliver!
Jej! Jesteśmy w Laponii.
Ho, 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 ho.
O, ale tu zimno.
Uuu, brr, brr, brr.
Chwileczkę.
Okej.
Niespodzianka! Łapcie!
O. <laughs> Jej! Dziękujemy, Mikołaju.
Tak! Ho, ho, ho.
Hmm, mam pomysł.
Oliver, gdzie idziesz?
<laughs>
Mmm, dobra, dobra. Hmm, hmm, hmm. Chcesz prezent?
Tak.
Okej. Oto twój prezent, Oliver.
Wow.
Wow! O!
A.
Ups.
Uuu.
Co powinniśmy zrobić?
A?
Hmm. Użyj tego. To jest dla ciebie.
Wow.
Wow! Ha, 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 ha! O!
Nie.
Myślę, że potrzebujecie ciepłej wody.
Jej! Ha, tak!
Haja! Wow.
Wow!
Dziękuję, święty Mikołaju.
Proszę bardzo.
Jej! O! O nie!
Pa, pa.
Ho, wow.
Cześć! <laughs> Oliver, spójrz na nas! Fajnie! Jej! <laughs>
<laughs>
Hola amigos! Jesteśmy w Meksyku! <laughs> Cześć! Jaki słodki kaktus! O, wow! Papryczka chili! O, o, o! Me gusta! Hmm. Oliver, sprawdźmy, co jest w środku. O! A! Przymierz.
No dalej. Ra. Ra. O, o.
Czaszka. O! Oliver, pomalujmy ją.
Tak.
Jaki chcesz kolor?
Niebieski.
Okej. Ja wybiorę fioletowy. La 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 la. O! Wow! <laughs> Dobra robota, Oliver. O! Wow! Co to za kraj?
Mm, Chiny.
Ha, Chiny! A ja! Czy ja jestem pandą? Cześć! Zatańczmy! Jej! O, uh, znowu jestem mamą. Fajnie! Oliver, jesteś głodny? Jej! Wow! Miau! A, makaron to tradycyjne chińskie jedzenie. Uuu. O! Mmm, mm, mm. Mniam! Jej! Papa!
Wow! Zawody przyszłości. Hmm, który powinnam wybrać? A, fioletowy!
Stylista dla psów.
Wow! Podoba mi się ta praca! Potrzebujemy go ubrać. Nie ma problemu. Flash! Okej. To będzie piękna suknia. Skończona! Króliczek! A, muszę go ubrać. Gotowi? Ach, wow!
Cudowna praca! Moja kolej!
Robotyk.
<gasps> Wow! Lubię roboty!
System error.
Dziękuję! Mój robot jest gotowy! Chcesz się ze mną pobawić? Jej! To ciekawe! Co powinnam teraz wybrać? Niebieski?
Przewodnik międzygwiezdny.
Wow! <gasps> Wycieczka na Marsa! Na Wenus? Na Saturna! Cześć! Cześć! Chcesz się wybrać na Marsa, Wenus czy Saturna? Hmm, o, na Marsa! Oto Mars! Wow! Hello! Cool! Thank you! Wow, czadowo! Kolejne, kolejne, kolejne!
Kolejne, kolejne, kolejne. Wybieram czerwony, jak mój strój.
Architekt zieleni.
Wybieram biały.
Bloger.
Cześć wszystkim, jestem Diana. Dzisiaj będziemy robić stylizację i make-up.
Mam ładną skórę. Krok drugi, szminka. Podoba mi się ten kolor. Krok trzeci, piękne okulary. Może te? Nie. Lepiej, ale nadal to nie to. A tak. Mój look jest gotowy. Podobał się wam? Nie zapomnijcie mnie obserwować i zostawić mi lajki. Pa! Yeah!
Robienie modeli trzy D.
<gasps> Prawdziwa drukarka trzy D! Który kolor wybrać? Podoba mi się złoty. Gotowi? <gasps> Już końcówka. Ładny piesek. Pokażę wam moją kolekcję. To mój ulubiony, wygląda zupełnie jak mój tata. Podoba wam się ten zawód? Wezmę zielony.
Biolog.
Hmm, okej. Musimy poczekać. Wow! To działa! Zrobiłam sałatę! Ostatni, pomarańczowy.
Programista.
<gasps> Wow! To zawód mojego taty. Okej.
Zawody? A! Jestem sprzątaczem, super! Super!